No hejka widzowie, gałganowie. Witam was dzisiaj Kacper, który nagrywa podczas sesji depresji i jest trzecia w nocy, poniedziałku na wtorek. Najprawdopodobniej nie uda mi się we wtorek tego odcinka wrzucić, ale wiedzę, że się starałem. Mam już dosyć i wyglądam jak taki chodzący zombie, taki trup, wiecie, z Plant vs. Zombies na przykład, albo z The Walking Deada. Ale jest dobrze, jakby ja wierzę w to, że wszystko będzie dobrze. To co, kochani, pamiętajcie, żeby ta seria dalej trwała, to musicie stawiać dużo łapek i dużo komentarzy, także łapka w górę i oglądamy 4000, wierzę w was. I dzisiaj misja. Misja na dzisiaj to jest uratować Teodora, ponieważ nie mogę w to uwierzyć, że Teodor zniknął. I napisaliście mi całkiem sporo sposobów, więc liczę jakimś cudem na to, że uda mi się go uratować, bo Teodor to jest jak mój kot i ja mam takie, no nie wiem, jakoś tak po prostu, ja mam często tak, że jak nazywam zwierzęta, ale w ogóle jak nazywam coś imionami, które są jakoś ze mną związane w Simsach, to mam jakieś takie... Trzeba coś z tym zrobić, bo to będzie jakiś zły omen, ale ja wierzę w dziwne rzeczy, więc no. Jesteśmy i nic się nie zmieniło od ostatniego czasu, no jest tutaj strasznie, ale mówiliście mi o jednej rzeczy, że jak będę miał komputer i w MC Command Centerze zaznaczone adoptuj dzieci przez inne rodziny, to wtedy być może naszego Teodora uda się gdzieś odzyskać. Ja w ogóle nie wiem, czy wiecie, jak mi dawno nie zabrali dziecka, on jest tutaj, patrzcie. Czy ja mogę w ogóle na niego jakoś kliknąć? Oh no, nie ma go tu. Oh oh. Obawiam się, że to może być koniec posiadania dziecka, ale kupię komputer na dosłownie chwilę. To było okropne, gdybym go nie mógł odzyskać. Ten kosztuje 800, więc dostaniemy dosłownie jeden simoleon. I wejdę w MC Command Center. Nie wiem, gdzie to może być. W zarządzaniu rozgrywki, adoptuj zaniedbane dzieci. Wyłączone, nie! Czy naprawdę ja go straciłem teraz totalnie? Ja bym zrobił wszystko, żeby on mógł tu wrócić. Nie mogę o tym tak w ogóle myśleć. Co za chamstwo. No bo tu go nie ma, może dzieci go jakoś mają. On po prostu już na zawsze zostanie tam i... Teodor! Nie mogę jakoś... Jeszcze posprawdzam, nie wierzę w to. Może będzie gdzieś tutaj, nie wiem. Mówicie, że może być też w innych rodzinach, ale... Ostatnio zmieniane, to może jedynie tu się pojawi, nie wiem, może go adoptowali jakimś cudem, będę go mógł zaprosić do siebie. Po prostu trudno mi jest uwierzyć, że nie da się odzyskać dziecka. Nie da się. <gasps> Nie, to jest jakieś dziecko, ale wygląda potem do Teodora. O Jezus, może go po prostu obcięli i go zabrali. Nie, to Henryk, okej. No cóż, mówiliście jeszcze, chociaż ja w to trochę nie wierzę, że może on być właśnie w tej opcji adopcji. Więc wejdę tam i po prostu będę się modlił do niebios. Adoptuj. Boże, czy naprawdę jestem aż taki biedny, że nie mogę adoptować dziecka? Muszę coś sprzedać. Nie mam nawet czego sprzedać, tą szafę, ona tyle nie kosztuje. O! Może po prostu zmniejszę to. Na razie nie mamy tutaj tak wiele psów, więc może gdybym to zmniejszył o na przykład 2, to jest 320 nadal tylko. Nie mogę sprzedać komputera, bo przecież nie zadzwonię do adopcji. O Jezu, sprzedajmy łóżko Teodora. Jak wróci, to po prostu dostanie nowe. <laughs> Ta szafa też nam na razie zupełnie niepotrzebna jest. Okna są za tanie. O, regał też niepotrzebny. Książka. Po co?
To 54 to dosyć tanie. Mamy jeszcze... Uuu, dywan jest drogi. Ogłociłem cały dom, dlaczego? Ale dobra, chociaż teraz będziemy mieć możliwość może adopcji. Adoptuj. Co się... Boże, jeszcze potrzebujesz krzesła, naprawdę? Okej, <laughs> to jest najśmieszniejsza rozgrywka, jaką kiedykolwiek miałem, uwierzcie mi. Zobaczcie, co to zrobiłem. Okej, mamy rodzinę, adoptuj i teraz niech on tu będzie, bo jak nie, to się zastrzelę. Dlaczego nie możesz z tego skorzystać? Czy możesz mi wyjaśnić? Bo to jest zepsute. Mam nadzieję, że tylko i wyłącznie... Nie, bo już teraz nie będę mógł kupić dziecka. Boże! W sensie adoptować. I hate it. Aaaa, O, udało się. Żartowałem. Bogusław Joanna. Antoni. Nie. No dobra, więc... Nie mamy możliwości w żaden sposób odzyskania dziecka. Co to jest? <gasps> Królik z kurzu. Matko jedyna, jak ja dawno nie widziałem królików z kurzu. Jak one się tutaj pojawiły? O Jesus! Ja muszę jeszcze kupić teraz, że normalnie ten? Odkurzacz? Ogólnie to chciałem poszukać jeszcze na YouTubie jakichś rzeczy, ale dosłownie nic nie ma tutaj. Ale najlepsze są po prostu komentarze. <laughs> Niechcąc dotknąłem jakiegoś przycisku i ona zniknęła i tak dalej. Po prostu niektórzy mają tutaj historię życia. Czekajcie, to jest tak jak wiecie, na tych grupkach jest takiego, co zrobić, jak zabrali mi dziecko, opieka społeczna czy coś i wszyscy są jak... O, dopiero zauważyłem, że to grupka Simsowa czy coś, no nie? To jest dosłownie ten feeling, nie? <laughs> No ale dobrze, w takim razie musimy pogodzić się z tym, że nigdy nie odzyskamy naszego Teodora. Nie ma innego sposobu, po prostu nie ma. Ej, dobra, bo wiecie, jak traci się dziecko, no to zapewne jest jakaś taka depresja, a patrząc na to, że oni zbliżają się do wieku takiego średniego, jeżeli chodzi o Simów, i też Jules już w sumie jest dorosłym, to uznałem, że spoko by było zrobić coś szalonego i moja głowa o 3:00 w nocy uznała, że wybuduję kebaba. <laughs> I osoby starsze niektóre będą kojarzyły tego kebaba. Słuchajcie, zrobiłem takiego totalnie najbrzydszego kebaba po prostu na świecie, takiego mega chamskiego i takiego mega śmiesznego. I Jules po prostu nagle uzna, że jego powołaniem już nie jest tworzenie stylów i tak dalej, on chce mieć coś swojego. I wyobraźcie sobie, że dosłownie będzie zbierał na to, żeby kupić sobie budkę z kebabem i będzie sprzedawał kebaby robione po prostu w Simsach. Zrobiłem <laughs> nawet specjalną grafikę. Kebab u Julesa pyszny, zobaczcie. Zjedlibyście? Ja bym jadł. I zobaczcie, jak to wygląda w środku. To jest najbardziej chamski kebab, jaki widziałem. I kosztuje to 10 tysięcy. O Jesus, myślałem, że to będzie kosztować jakieś 1000. Jestem w szoku. Więc musimy uzbierać teraz 10 tysięcy, żeby kupić tego kebaba. W ogóle ja zmienię, że to jest restauracja. Nie wiem, taki mi pomysł wpadł, żeby jakoś urozmaicić to, co tutaj się dzieje, więc Jules razem z Heidi zbiorą po prostu te pieniądze i będziemy mieli... To jest nasza aspiracja jakby na ten i przyszły pewnie odcinek. Ile to kosztuje? Mogę jakąś taką informację tu zobaczyć? 10 220 równe, więc no trochę to będzie kosztowało.
Ale wierzę w to, że uda nam się to zrobić. Więc wróćmy sobie do nich i będziemy mieć właśnie taką aspirację do zrobienia. Na pewno będziemy musieli naszego pieska sprzedać, ale najpierw musimy zobaczyć komentarze pod ostatnim filmem i zobaczymy, co wybraliście, jakie imię wam się najbardziej podobało. Dobra, zatem mamy tutaj naszego Romeo, który płacze również <laughs> dlatego, że zabrali nam Teodora. Tak, by the way, mój kot w prawdziwym życiu to Teodor, tu mamy kota Romeo, ale nie będzie takiego imię. Mi się podoba tutaj, słuchajcie, imię Ostrosłup, które zaproponował Lenzar. Więc od dzisiaj nasz kot będzie nazywał się, słuchajcie, Ostrosłup. I jako Ostrosłup pójdzie do jakiejś waszej rodziny. Czy to nie jest cool? Ostrosłup Avalos. A tak by the way, pozmieniam im wszystkim nazwisko, bo przecież przypomniało mi się, że oni mają na nazwisko Rico. A tak nie miało być, więc teraz to trzeba naprawić wszystko. Czy on w ogóle nie wygląda wam, jakby puszczał oczko, nasz Charlie? Dobra, jesteśmy tutaj i nasze dzieci mają dzisiaj w ogóle urodziny. Ja bym chciał tak bardzo im zrobić tutaj, bo ten ogródek jest taki idealny, to miejsce, wiecie, skita. Więc jakimś cudem będę musiał zebrać dużo pieniędzy, a jak wiemy, najlepiej pieniądze jest zbierać w życiu eko, w śmietnikach, więc ogarniemy śmietniki, ale wiem też, że od króliczków można poprosić o poszukiwanie kosztowności, one coś przynoszą, więc skoro mamy już tego króliczka, to może nam coś da on. Dasz nam coś, króliczku? Element ulepszeń, okej. Ale wiecie co, też muszę się postarać, żeby te dzieci były zadbane w końcu, bo naprawdę co to tutaj się dzieje, to jest dramat jakiś. Jules sobie zje, po prostu muszę... To przytulas, chodź tu mała, wiesz co, ty idź spać po prostu. A ja się zajmę, żeby oni wszyscy po prostu zjedli i byli w jak najlepszym stanie, bo no problem jest tutaj ze mną, <laughs> jeżeli chodzi o karmienie ich, widać to po ostatnim odcinku. A później idźcie spać i będziemy znowu wracali na... To w sumie jesteś wyspany, to w sumie w nocy możemy tobą iść i przeszukać kosze, skoro ty jesteś wyspany i w sumie w dobrym stanie. Boże, jak to wygląda, czemu oni wszyscy śpią na stołach tutaj? Co tu się dzieje? Syf jeden wielki. Ach, dobra, idziemy szukać w śmietnikach, bo musimy po pierwsze kupić dzieciom rzeczy na urodziny, urządzić urodziny, a po drugie to mamy kebaba do kupienia. I nurkujemy po okazję. Mam nadzieję, że będzie jakiś komputer. Najlepiej było, gdybyśmy ogarnęli jakiś komputer, bo musimy też wymienić u nas rzeczy w ogóle. Ja pierdzielę. Łóżko, okej. Umywalka, barwnik. Będę nurkował tu dosłownie aż umrę. Wrażenie czasem, że te kosze... Ooo, złoty gnom. Czy on jest drogi? 250, that's not bad. Yama-chan, dlaczego takie rzeczy nie dajecie? O, widzę, że tu się kończy już, ale mamy na szczęście jeszcze więcej śmietników. Kocham tą okolicę, po prostu jest najlepsza. Nurkujmy dalej. Wannę normalnie znalazłem, ale cudownie. I to wygląda jakąś drogą wannę. Krzesło. Yes. Łóżko! I nadal są okazje. Nie <laughs> niesamowite, że w tym śmietniku może się zmieścić tyle rzeczy. Jak to zmieścić łóżko w ogóle? Szafka! Good! Jeszcze Dzień Pirata dzisiaj. Fajnie, że nasze dzieci mają urodziny w Dzień Pirata. Już nic nie ma. Ale jeszcze tutaj jest, prawda? Kosz. Let's go! Okej. Komputer. Komputer. Proszę. Ty przyniósł normalnie śmietnik tu. Boże, ile to was się zebrało? Całują się. Jesteście małżeństwem? Kolejne łóżko, jeszcze piętrowe. Ej, może będzie nam się jakoś, nie wiem, ulepszyć i dać naszym dzieciom. To było bardzo cool. Stolik kawowy, po prostu to jest moje marzenie, jakby serio. Umywalka nowa biurowa, nie.
Jesteśmy bogaci. Jeszcze są okazje? Nie, już nie ma. Poznajmy w sumie tych wszystkich ludzi sobie tutaj na wszelki wypadek. Ahoj tam na lądzie. Żeby, wiecie, może przyszli też do nas na naszą imprezę dziecięcą, bo no, planuję tutaj zrobić, wiecie, normalnie wieczorek filmowy, to było super, gdyby się dzisiaj to udało zrobić. Dobra, ale myślę, że są jakoś mocno zadowoleni z twojego tutaj bycia, ponieważ jesteś trochę śmierdzący, więc wróćmy do domu i zobaczmy, ile mamy pieniędzy i czy uda nam się zrobić im fajny pokoik. Okej. Dobra, i teraz obliczymy, ile będziemy mieli pieniędzy. O, to kosztuje tyle już, aż 500. Boże, jesteśmy bogaci, kocham po prostu śmietniska. Jeżeli macie coś zapamiętać, o nie! Zapomniałem, że mamy tutaj rzeczy ze starego domu. Ale dobra, to na pewno było przez nas znalezione. To na pewno było znalezione. 500 simonów, Boże, jakie okropne to jest w ogóle. Nie dałbym żadnemu dziecku spać na tym. 200, 590, 105. O, dziękuję, złota, piękna wanno. 240, 140 i to było pierwsze. Dziękuję, jesteśmy bogaci, jesteśmy bogaci, mówię to wam oficjalnie. Naprawdę, jeżeli macie rzucić pracę i w śmietnikach, to jest to lepsze. Dobra, ty tylko... Ej, dzieci są emergency! Szybko trzeba coś wyciągnąć, co ma dużo porcji. 3, 5 porcji, kiepska, ale zjesz, no trudno, nie ma co narzekać. I zaraz będziemy ogarniać naszą rodzinę! Ale najpierw myślę nad tymi szafkami. 225 są drogie, ale przecież no taki syf tu jest, że trzeba to chyba ogarnąć. O, nie mogę okapu ogarnąć. Czy on jest zepsuty, czy... Chyba tak. No trudno, będziecie żyć bez okapu na razie i bez lustra. I będziemy też mogli ogarnąć im jakieś pokoje. Szoruj podkład szybko. Czemu płaczesz? A, bo jesteś śmierdzielem. Zaraz cię wykąpię, nie przejmuj się. Ostatnio w ogóle mówiliście mi, że to jest, że czemu ja się dziwię, że mi dziecko zabrali, skoro ledwo daje jeść i kąpię je w ogóle w psiej wannie. Wiem, że to jest, słuchajcie, no może być dla was dziwne, ale to jest po prostu oszczędność. No po co mi wanna, skoro mam wannę dla psów? Boże, tu też trzeba... Nie jedz tego, nie waż się. Wiem, że wy lubicie sobie chapnąć tutaj z kuwetki. Jeszcze będziemy mieć 1000 za naszego ostrosłupa. Cudowne imię. Więc same świetne wiadomości. Dajcie mi za was posprzątać jeszcze tutaj. I mamy już komputer. O, jeszcze to jest spalone. A nie, to nie jest spalone, to jest takie kupione przecież, co debil ze mnie. Ale wiecie co, na razie sobie to w sumie postawię na korytarzu. Boże, wszędzie kurz, jak ja nie mam nawet tego odkurzacza, że to będzie komputer naszych dzieci. Dobra, ale to jest nieważne, bo ja się muszę przygotować na imprezę. W sumie już mogę sprzedać to, bo to mi do niczego nie jest potrzebne i zrobić tutaj łóżka i może choć jakąś podłogę czy coś. Na razie zrobię tak basicowo, bo jeszcze nie wiem, kogo tutaj ulokuję. Pewnie młoda będzie sama, a chłopaki będą razem. Okej, na razie nic więcej niż łóżko im nie potrzeba. I w końcu będziemy mogli dać tu nasz stół, który kupiłem już tak dawno temu. I basenik też nam niepotrzebny.
Ten ekran kosztuje, w sensie ten projektor kosztuje 2,5 tysiąca, oh no, ale myślę, że to jest tego warte, jakby chociaż na ten wieczór. I ten piękny tipi. Boże, to jest raj. Gdybym ja miał takie coś, jakbym był młody, słuchajcie, to bym umarł z szczęścia, gdybym po prostu miał możliwość zrobienia sobie takiej imprezy. Wy nie? Jakiś taki, dajmy tu stolik jeszcze. Oczywiście, no wiadomo, nie będzie to tak pięknie urządzone, jak mogłoby być, gdybyśmy mieli więcej pieniędzy. Ale myślę, że i tak jest w miarę dobrze i kupię im ten odkurzacz. O, jakiś taki tani. I w sumie to jeszcze można też tutaj wystawić, albo nawet tutaj faktycznie jeszcze, no bo tutaj zrobimy tą taką główną imprezę, no nie? I w sumie myślę, że można by już zacząć robić to już, bo coś na pewno się spierdzieli, więc na samym początku musimy ugotować tort. Dobra, to niech... To w sumie Jules może to zrobić, skoro jest w miarę ogarnięty. Czemu płaczesz? Boże, ona się wzięła za sprzątanie całego domu normalnie. Przygotuj wyżerkę. Zróbmy im jeden tort. Myślę, że biały jest taki najbardziej, wiecie. O no, Carmelo! Boże, pieski nam się starzeją, naprawdę. Trzeba je chociaż umyć. Jestem dumny, bo wszystkie dzieci są w miarę ogarnięte. Muszę pamiętać, że Charlie był taki ekstrawagancki i dać mu podobny strój. Śmieszne, że te pieski tak szybko się starzeją. Jeszcze ciebie wykąpiemy, Skyla, proszę cię bardzo. Let's go. No nie, <laughs> dlaczego to się znowu... Ja pierdzielę, ja umrę z tą grą, ja umrę, stój, nie baw się. No normalnie wziął mi znowu na oczach tego, jak to się nazywa? A gdzie jest ten? Kupiłem tu przecież... Odkurzacz? A, ty go masz. Dosłownie upiekłem go przed chwilą i znowu gnojek mały zabrał. Czy oni są po prostu, nie wiem, jakieś wygłodzone te dzieci. Zupełnie serio. Schowajmy to. Ja teraz muszę go pilnować, bo po prostu dramat. Dobra, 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 dobra. A czekaj, może dodamy szybko po prostu świeczki urodzinowe, to wtedy nikt tego nie pierdzielnie. O Jezu, zniknął. O Jezu, na szczęście nie. No ej! A, bo ty go... Okej, szybko. Udało się. Odkurzaj sobie jeszcze dookoła i możemy powoli rozpocząć w sumie naszą imprezę. Tak myślę. Wiem, że oni nie są w najlepszym nastroju, ale no dzieci to dzieci i trzeba im mimo tego wyprawić dobrą imprezę, no nie? Okej, jest czysto, jest git, będzie przyjęcie. Mamy jubilatów trzech zasadniczo, niestety. Czekajcie, bo to Heidi ma więcej znajomych chyba, co? To lepiej Heidi zaplanujmy to wydarzenie. Zostaw dziecko, z nim jest naprawdę dobrze, dbam o nie. Obiecuję tym razem. Jesus, Simsy się tak lagują czasem. Jak to naprawić? No 10 FPS-ów, kto to widział? Też tak macie, że strasznie wam się z czasem lagują? Nie rozumiem zupełnie tego. Boże, Charlie to jest po prostu mood, jak on wygląda. I mean, ja widzę tutaj w nim jakieś fajne możliwości na rozwinięcie. Ty zresztą też masz look niezły. A ty? Jesteś najbardziej basic, chociaż spodobają mi się twoje klapki. Dobra. W związku z tym, że Heidi jest tutaj twórczynią naszego rodu, to trzeba, że tak powiem, pomóc naszym dzieciom zdmuchnąć świeczki. Nie pamiętam, jakiej kolejności oni szli, ale zacznijmy sobie od Luki, bo jest najbliżej i mam po prostu pewność, że wtedy to się uda. So let's go! Dziecko numer 1! Proszę bardzo, czekajcie, niech ja zrobię tutaj zdjęcie.
Okej, i co? Ciekawe jak urośnie, jestem trochę przerażony, bo losujmy, jesteś wesoły? Nie. Znawca sztuki, okej. Chociaż ty nie pasujesz do sztuki. O, ty będziesz bardziej taki sportowy. I będziesz motoryczny, będziesz w ogóle sportowcem. To jest mój plan na ciebie. Wow, też masz styl, powiem ci zupełnie. Czekaj, szybko dodaj świeczki, szybko, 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 proszę. O, dziękuję. Boże, ta co mi na ekran wlazło, jak się patrzy na niego. Strasznie w ogóle się zmieniło, nie wiem, dziwnie, po aktualizacji oni się ruszają. Widzicie, normalnie ja mam zatrzymany czas, a ona się rusza. To jest takie dziwne. Dobra, teraz niech będzie Charlie. Gdzie jesteś? Hej, brzdącu. A dlaczego uciekasz nagle? O Jezus. <laughs> Typiara, co? Dlaczego? Jeszcze raz, proszę. Za każdym razem to mnie zadziwia, co tu się dzieje. Przestańcie, no! Jak oni mi w ogóle nie chcą dać urodzić... Dziecka mojego urodziny zrobić mu. To zdanie nie było polskie, ale jest trzecia w nocy. No! <gasps> Coś ewidentnie tu nie gra. Boże, przestańcie. Oj, chyba coś zepsułem. Och, jasne, nie ma sprawy, dobra, to się nie wydarzyło. Czyżby ona miała na nas jakiś problem? Już nie jesteście bardzo długo razem. Przestańcie. Nie możecie wspominać takich rzeczy za długo. Powinniście być ready to move on. Brawo! Udało się. Najwidoczniej po prostu, bo ojciec był potrzebny do tego, żeby tutaj być. I co? Dlaczego go znowu podnosisz? Przecież dopiero co urósł. Okej. Nie jedzcie tego, nawet się nie ważcie, koty. Nie! No zjadł nam tort w tym momencie, co się dzieje na tym let's playu, to ja nie mogę. Ty będziesz znawcą sztuki, to mi do ciebie pasuje mega i będziesz, słuchajcie, kreatywny. Kot normalnie mi je, zostaw, no proszę. A ten się położył dupą w torcie. Jezu złoty. Ale dobra, ostatnie dziecko. Proszę dajcie mi to zrobić, a później ogarniemy nasze piękne stoisko tutaj. Kto śmierdzi? Ty? <gasps> Nie, zabiorą mi cię zaraz. Szybko tutaj jedz coś. Nie ma rzeczy. O, dobra jest to. O Jezus, to dwa torty? <laughs> Nie mogę z tych kotów na stołach. To jest najśmieszniejsza rzecz ever. Ej, no widzicie, oni mają jakiś problem. Musimy zrobić to za pomocą Julesa. To by się uda? Nie. Jezus! Stary odchodzi jakiś. Co? Typ się na moim dziecku położył normalnie. Co ty mu zrobiłeś? Boże, on jest jakimś panem śmierci, Luka. Nie, i ten królik kicający. Jak to się stało? Stary jakiś umarł, nawet nie wiem, kim on był. A czemu ona ma taki dziwny tutaj? Poproś o fiszki. <laughs> To jest mood. Umiera jakiś stary, ona jest jak poproś o fiszki. Ale ona ma dziwną tą, widzicie? Tą ikonkę tu. Wszystko jest takie dziwne tutaj w tej serii. Ha. No nic, no stary umarł, ale jeszcze jedno dziecko musi mieć urodziny. Boże, najgorsze urodziny ever. Śmierć, koty siedzące tyłkiem w po prostu moim, jak to się nazywa? Cieście. Kejku chciałem powiedzieć. No dobra, wiem, że jakby umarł, ale no Jasper Thrasher, no jakby <laughs> nie wiem, jak to się stało, ja nie mam pojęcia, no.
No miło było, no ale no w sensie no nie miło, bo biedny Jasper, ale zostaw to kocie. Jakby urodziny, nie śpi, urodziny muszą trwać dalej. Nie, ten poszedł spać podczas urodzin swojej córki. Sims się zacinają, oczywiście. I ja po prostu, jak wchodzę tutaj, to się tu tyle rzeczy dzieje, że ja mam za dużo, ale teraz wszystko będzie szło w dobrą stronę, kochani. Idziemy. Ostatnia córka. Ostatnia córka, jedyna. Co, ten sobie jeszcze przyjdzie na imprezę? Oczywiście! Poogląda sobie nowy telewizor, patrzcie. Nie, nie mogę, po prostu mood. Typ, co przyszedł oglądać z moimi dziećmi ten. Ej, ona nie urośnie. Po prostu ona nie urośnie. Czy możesz jej pomóc? Ostatni raz cię proszę. No i patrzcie. O, brawo, a mroczny kosiarz. Cool, patrzcie. Czy to nie jest idealna scena? Tutaj się odbywają rodziny, na których w ogóle każdy ma gdzieś. I mroczny kosiarz sobie tu siedzi. O dobra, ona to będzie taka bardzo kontaktowa. Że wiecie, po prostu będzie rozmawiać sobie z ludźmi, będzie kumpelą i w ogóle, więc może nie będzie faktycznie towarzyska. I niech sobie rozwiją umiejętności społeczne, zrobią po prostu najbardziej stereotypowe dzieci. Znikną, jakie się ever da. Ale tak, pierwszą rzecz, którą chcę zrobić tutaj, to macie oglądać siostry wszyscy, całe rodzeństwo i z rodzicami. Szybko. Po prostu ten w ogóle ducha opłakuje, idź, oglądaj sobie telewizję, naprawdę. Wszyscy teraz idziemy oglądać telewizję, jakby nic się nie zdarzyło, jakby wszystko poszło zgodnie z planem, jakby nikt na tej imprezie po prostu nie umarł. Może byśmy nagrodę. 100 lat, przepraszam z powodu przyjęcia, przynajmniej ktoś zostawił książkę. O nie, przecież to było świetne przyjęcie. I tak wygląda... <laughs> Nie, jeszcze młody padł. Słuchajcie, ja nie mam siły. Ten odcinek, ja myślę, że nie da się zrobić odcinka gorszego, w sensie, że tamten był już najgorszy. I okazało się, że można. Więc chciałem powiedzieć, na co ty się drzesz? Wstał. Więc chciałem powiedzieć tylko i wyłącznie tyle. Ja dziękuję za oglądanie, <laughs> bo ja nie mam siły po prostu. Jest 4:00 w nocy, pewnie nie uda mi się wstawić tego odcinka we wtorek, więc jest w środę, trzymam kciuki, a wy trzymajcie kciuki za mnie na sesji, bo już niedługo nadchodzą egzaminy, więc dziękuję za oglądanie, odcinki będą po egzaminach częściej, trzymajcie za mnie kciuki i powodzenia. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia!